Od 2021 roku kartę przekazania odpadów można wystawić wyłącznie w systemie BDO. Dla osób, które jeszcze tego nie robiły, może być to prawdziwa udręka. Ja nazywam się Mikołaj Maśliński i pomagam przedsiębiorcom okiełznać BDO. W tym filmie pokażę Ci, jak krok po kroku wystawić kartę przekazania odpadów. Zanim przejdziemy do systemu BDO, kilka słów na temat samej karty przekazania odpadów. Co to w ogóle jest? Karta przekazania odpadów, tak zwane KPO, jest to po prostu dokument ewidencji odpadów. Jeden z wielu dokumentów ewidencji odpadów, ponieważ oprócz KPO, karty przekazania odpadów, mamy m.in. także karty ewidencji odpadów czy inne dokumenty specjalistyczne w zależności od tego, jakie odpady wytwarzasz albo jaką prowadzisz działalność. Natomiast karta przekazania odpadów jest to podstawowy i najczęściej występujący w praktyce dokument ewidencji odpadów. Musisz jednak wiedzieć, że nie każda firma ma obowiązek prowadzić ewidencję odpadów, a tym samym wystawiać karty przekazania odpadów w systemie BDO. Niektóre podmioty są z tego zwolnione, ale nie o tym w tym filmie. Jeżeli zatem chcesz zobaczyć, kto nie ma obowiązku wystawiać kart przekazania odpadów, to koniecznie zobacz mój film pod tytułem Kto nie podlega wpisowi do rejestru BDO. Tyle na ten moment. Przejdźmy zatem do systemu BDO. Aby wystawić kartę przekazania odpadów, musisz wejść na stronę rejestr-bdo.mos.gov.pl. Jest to strona rządowa obsługująca cały system BDO, czyli zarówno rejestr podmiotów, jak również właśnie ewidencję odpadów czy kwestie sprawozdawczości. Aby teraz zalogować się do systemu, masz dwie możliwości. Możesz zalogować się jako użytkownik główny, czyli w tym momencie korzystasz z tego loginu login.gov.pl. W tym momencie uwierzytelniasz swoją osobę, swoją tożsamość poprzez profil zaufany bądź w inny sposób wskazany właśnie logując się w ten sposób. Ewentualnie możesz też podać swojego maila i hasło, jeżeli jesteś użytkownikiem podrzędnym i wtedy po prostu wejść na swoje konto i działać w systemie BDO. Ja osobiście bardzo często posiadam też konto nie tylko właśnie użytkownika głównego, ale użytkownika podrzędnego. I jeżeli chcę zrobić coś w konkretnej firmie i uniknąć tego czasochłonnego logowania, to właśnie dzięki temu, że posiadam dostęp jako użytkownik podrzędny, to mogę tylko poprzez e-mail i hasło logować się do systemu. Ale teraz pokażę Ci właśnie krok po kroku, jak wystawić tą kartę przekazania odpadów. Nie będę teraz pokazywał całego systemu i procedury logowania. Zakładam, że z tym sobie świetnie poradzisz, tylko od razu przejdźmy do systemu i do wystawiania karty przekazania odpadów.
Jestem już zalogowany w systemie BDO. Dodam tylko, że na potrzeby tego filmu korzystam z wersji testowej BDO. Jest ona wierną imitacją systemu BDO, dzięki czemu widzicie, jak to wygląda w systemie BDO. Natomiast te karty, które będę teraz wystawiał, one nie wchodzą na niczyje konto. A zatem, co musisz zrobić, aby wystawić kartę przekazania odpadów? Pierwszy krok, który musisz koniecznie wykonać, bez którego nie wystawisz karty przekazania odpadów, to wybór podmiotu oraz miejsca, z którego przekazujesz odpady dalej. I teraz jak to zrobić? Zobacz, schodząc niżej masz informację o podmiocie, czyli o firmie czy innej instytucji, którą reprezentujesz i która będzie przekazywała odpady. A zatem, aby przekazać odpady z tej firmy, musisz kliknąć opcję i wybierz. Dlaczego tutaj mamy taki wybór? To wynika z tego, że jeden użytkownik w BDO może mieć nawet kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt przypisanych kont firm. I dlatego właśnie pierwsza czynność, jaką robisz, to wybór tej firmy. Więc ja tutaj wybieram tą jedną firmę, którą mam i następnie przechodzę do wyboru miejsca, z którego przekazuję odpady. Czasami może się zdarzyć, że te odpady będziesz przekazywał w związku ze świadczeniem usług, czyli nie z Twojej siedziby, czy z Twojego warsztatu, czy z jakiegokolwiek innego miejsca, tylko przykładowo masz firmę remontowo-budowlaną i w związku ze świadczeniem usług u klienta budujesz u kogoś dom, robisz remont, wytwarzasz odpady poza siedzibą. W takiej sytuacji mamy pewien niuans, o którym powiem później, ale tutaj zwykle będziemy musieli właśnie z tego miejsca siedziby wystawić te odpady z zaznaczeniem, że odpady powstały w związku ze świadczeniem usług bądź obsługą obiektu liniowego. Natomiast jeżeli wytwarzasz odpady w swojej firmie, w swojej siedzibie, to w tym miejscu po prostu wskazujesz to miejsce, z którego będziesz przekazywał te odpady. Czyli przykładowo, jeżeli jest to warsztat samochodowy, tak jak tutaj mamy firmę, która ma 11 miejsc prowadzenia działalności, szukam właściwego miejsca, z którego chcę przekazać odpady i klikam po prostu wybierz. I zwróć uwagę, co się wydarzyło. Po wyborze podmiotu, tak, tutaj po lewej stronie w górnym pasku pojawił mi się opis firmy, którą wybrałem, tak, czyli jest informacja o nazwie tego podmiotu oraz numer rejestrowy. Po prawej stronie widzisz natomiast miejsce prowadzenia działalności. Ono jest oznaczone w systemie BDO jako MPD, czyli to jest to miejsce, z którego właśnie przekazujesz odpady. I to jest bardzo ważne, żeby przed wystawieniem karty przekazania odpadów tutaj zgadzał Ci się podmiot oraz miejsce, z którego przekazujesz odpady.
Jeżeli to masz zrobione, to możesz przejść do kroku drugiego, czyli możesz przejść do tworzenia karty przekazania odpadów. A zatem, jak to zrobić? Zwróć uwagę, że system po wyborze miejsca prowadzenia działalności automatycznie przeniesie nas właśnie do listy planowanych kart przekazania odpadów. Tutaj wystarczy kliknąć Nowa karta, aby utworzyć kartę przekazania odpadów. Gdybyś natomiast był w innej części systemu BDO, to zwróć uwagę, że w każdej chwili możesz tutaj poprzez system nawigacji przejść do właściwej części, aby właśnie taką kartę przekazania odpadów sobie wystawić. Czyli tutaj możesz kliknąć na kartę przekazania odpadów i właśnie wskazać, jaki masz status. A zatem kilka słów jeszcze o statusach. Kartę przekazania odpadów wystawia przekazujący odpady. Oprócz tego mamy również inne statusy, takie jak transportujący i przejmujący odpady. Transportujący to po prostu ten podmiot, który będzie te odpady wiózł, a przejmujący to ta firma, która ma zezwolenie na zbieranie, na przetwarzanie odpadów, czyli generalnie podmiot, do którego te odpady trafią. My tutaj, na potrzeby tego instruktażu, skupimy się na roli przekazującego, czyli tej firmy, która wytworzyła, czy która chce przekazać odpady dalej. A zatem klikamy Nowa karta i w tym momencie została wygenerowana karta przekazania odpadów. W zasadzie krok drugi mamy za sobą. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to jest wybór podmiotów, które uczestniczą w tym obrocie odpadami. I zwróć uwagę, że dane przekazującego odpady oraz informacja o miejscu zostały automatycznie uzupełnione, tak? Czyli już logując się jako właściwy podmiot i wskazując właściwe miejsce, otrzymałeś informację właśnie tutaj w tej karcie przekazania odpadów, kto to przekazuje i do jakiego miejsca. Zwróć uwagę, to jest to, o czym mówiłem przed chwilą, że jeżeli wytwarzasz odpady w związku ze świadczeniem usług, to tutaj masz taki dodatkowy checkbox, który zaznaczasz i wskazujesz, że miejsce wytwarzania odpadów to była jakaś konkretna gmina. Mamy podmiot czy firmę, która ma siedzibę na terenie województwa lubelskiego, natomiast odpady wytworzyła dokładnie w województwie wielkopolskim. Jest to oczywiście możliwe, bo przecież jeżeli mamy firmę, która świadczy usługi, na przykład remontowo-budowlane, no to czasem one krążą po całej Polsce, no i świadczą tego typu usługi. I bardzo ważne jest to, żeby w takiej sytuacji właśnie wskazać, że miejscem wytwarzania odpadów nie jest nasza siedziba, tylko właśnie to miejsce wykonywania świadczenia usług, czy ewentualnie obsługi obiektu liniowego. Dodam tylko, że ten obiekt liniowy to jest na przykład droga, to jest rurociąg, gazociąg. To są generalnie takie obiekty, których charakterystyczną cechą jest długość. Tyle na temat tego świadczenia usług. My natomiast na potrzeby tego przykładu odznaczamy to Ponieważ wytworzyliśmy odpady w warsztacie samochodowym bądź w jakimś innym warsztacie i chcemy przekazać na przykład opony, oleje, akumulatory dalej do podmiotu, który nam to odbierze. Następnie wskazujemy transportującego odpady. Bardzo często tym transportującym może być Twoja firma. Wiele firm na przykład sama zawozi papier czy makulaturę do skupu surowców wtórnych. Więc niekoniecznie to musi być zewnętrzny podmiot. Tutaj możemy wskazać tak naprawdę każdy podmiot, w tym na przykład naszą firmę, jeżeli chcemy właśnie samodzielnie przewieźć te odpady. Czyli szukamy właściwej firmy, czy to po nazwie, czy to po NIP-ie, czy to po innych danych, które pozwolą nam określić tą firmę, no i wskazujemy ją jako transportującą. W tym filmie nie będę mówił o aspektach związanych z transportem odpadów, o wymaganiach prawnych, tylko chcę Ci pokazać, jak wypełnić we właściwy sposób to pole. No i kolejna osoba, czy kolejny podmiot, który tutaj występuje na tej karcie przekazania odpadów, to jest przejmujący odpady, czyli to jest ten podmiot, do którego odpady trafią. Pamiętaj, że zgodnie z przepisami odpady powinny trafić do kogoś, kto posiada zezwolenie na ich zbieranie, na ich przetwarzanie, czyli generalnie rzecz biorąc jest umocowany do tego, żeby zgodnie z przepisami zająć się ich zagospodarowaniem. I tutaj musimy mieć przed wystawieniem karty przekazania odpadów dane tego podmiotu, abyśmy mogli wskazać właśnie, kto te odpady będzie przejmował. A zatem szukamy sobie ten podmiot. Ja na potrzeby tego przykładu wpiszę na przykład Ministerstwo Klimatu. A co? Niech mają. OK. Program jest w wersji testowej tutaj, więc zrobimy środowiska, ponieważ w momencie, kiedy on został utworzony, jeszcze nie było Ministerstwa Klimatu. Oczywiście tak naprawdę to powinien być jakiś zakład przetwarzania czy zbierania odpadów, natomiast tutaj tylko i wyłącznie na potrzeby tego filmiku będzie to Ministerstwo Środowiska. Tak jak powiedziałem, proszę nie zawozić tam tych odpadów, na pewno ich nie zagospodarują. Natomiast no, w praktyce możemy tu wpisać dowolną firmę. A więc bądźcie ostrożni, co tu wpisujecie, bo bardzo często niestety tutaj pojawiają się błędy. To znaczy myląc się w NIP-ie, może się nagle okazać, że odpady zamiast trafić właśnie do zakładu przetwarzania, na karcie przekazania odpadów trafiły zupełnie w inne miejsce. Więc bądźcie ostrożni, ponieważ niestety BDO nam tutaj tego nie kontroluje i jeżeli kogoś wpiszecie, to może właśnie dojść do tego typu sytuacji, że nagle odpady zamiast trafić do zakładu przetwarzania odpadów trafią do Ministerstwa Środowiska. No, ciekawe, co by się z tym wydarzyło tam, ale pomijam. Kolejna kwestia to wskazanie numeru miejsca prowadzenia działalności. Ministerstwo Klimatu ma tutaj, jak widzicie, wpisane Ministerstwo Środowiska dwa miejsca prowadzenia działalności w systemie, siedzibę i Wawelską 52-54. Ja widzę, że to są te same miejsca. Natomiast tutaj jest jeszcze kolejna trudność, czyli musisz po prostu wiedzieć, do którego miejsca prowadzenia działalności chcesz, żeby te odpady trafiły. My to wyślemy do siedziby Ministerstwa Środowiska.
Śmieję się w duchu, mam nadzieję, że nie będę miał przez to jakichś problemów, ale od razu uspokajam, tak? Te odpady tam nie pojadą, to jest tylko film, to jest instruktaż. Kolejny krok, który jest tutaj przed nami, to jest podanie informacji na temat odpadów. I rzecz, która czasami budzi wątpliwości, nie wiadomo o co chodzi, to jest ta pierwsza jakby pozycja, czyli rodzaj procesu przetwarzania. Jeżeli prowadzisz warsztat samochodowy czy jakąś inną prostą działalność, no to po prostu możesz nie mieć wiedzy, co to w ogóle jest i to jest jak najbardziej zrozumiałe. Zwróć natomiast uwagę, że ten rodzaj procesu przetwarzania, tak jak widzisz teraz w tym pouczeniu, dotyczy stacji demontażu w przypadku przekazywania odpadów powstałych w wyniku demontażu pojazdów wycofanych z eksploatacji innemu posiadaczowi odpadów oraz zarządzającego składowiskiem odpadów niebezpiecznych przeznaczonych do czasowego składowania odpadów rtęci metalicznej itd., itd. Czyli podsumowując, zwykłej firmy, która nie jest profesjonalistą w zakresie wytwarzania czy przetwarzania odpadów tak naprawdę, to nie będzie dotyczyło to pole, tylko powinno się skupić tutaj na tym polu, gdzie mamy gwiazdkę, czyli jest to pole obowiązkowe. A zatem przekazujemy odpad właśnie z tego miejsca i wskazujemy ten kod i rodzaj odpadów. Na potrzebę tego przykładu weźmy na przykład kod 130208 z gwiazdką. Przypominam, że gwiazdka przy kodzie odpadu oznacza, że jest to odpad niebezpieczny, czyli inne oleje silnikowe, przekładniowe i smarowe. Wskazuję ten kod odpadu i dokonałem wyboru kodu odpadu. Tu są jeszcze dwie rzeczy, które często budzą wątpliwości osób, które po raz pierwszy wystawiają kartę przekazania odpadów, czyli kod X, czyli informacja o tym, czy zawężamy jakiś kod odpadów. I przykładowo, czemu to służy? To służy temu, aby zawęzić kod odpadu. Czyli mamy na przykład kod odpadu 100101, który się nazywa żużle i popioły. I jeżeli chcemy, aby z tego ogólnego kodu odpadów wybrać tylko część, na przykład popioły, to właśnie dodajemy ten dodatek X i robimy 100101 popioły, czyli wyrzucamy stąd żużle. To jest takie uproszczenie i czasami właśnie niektóre kody odpadów, które mogą zawierać różnego rodzaju odpady, zawężamy właśnie stosując kod X. Natomiast jeżeli macie potrzebę tego stosowania, to zwykle wtedy posiadacie decyzję na wytwarzanie, zbieranie odpadów i właśnie w ten sposób zawężacie swój odpad do tylko określonych odpadów, które zostały właśnie wyłączone z ogólnej grupy. Dalej, zmiana statusu odpadów dotyczy podmiotów, które w wyniku przetwarzania odpadów z odpadów uzyskują produkt. Czyli przykładowo masz kompostownię bądź jakiś inny proces przetwarzania, wrzucasz tam odpady, mielisz je, robisz z nimi jakieś cuda i nagle z odpadów wychodzi Ci po prostu nawóz czy jakaś inna substancja, która ma właściwości produktu. Natomiast utrata statusu odpadu to nie jest prosta sprawa.
Żeby legalnie na przykład wprowadzać na rynek nawóz czy innego tego typu rzeczy, musisz uzyskać stosowne decyzje stwierdzające, że na przykład nawóz spełnia określone przepisami normy. Więc to jest sytuacja rzadka dotycząca podmiotów, które zajmują się przetwarzaniem odpadów, więc tutaj na spokojnie tak naprawdę w ogóle nie musisz się przejmować właśnie tym kodem X i zmianą statusu odpadów. Jeżeli masz więcej pytań, to zachęcam do tego, żeby skontaktować się czy to z WIOŚ-em, czy z ekspertem z zakresu ochrony środowiska, czy w zakresie odpadów. Jeżeli chodzi natomiast o te numery certyfikatu oraz numery pojemników, tak, widzisz tutaj to pole, to zobacz, zgodnie z opisem uzupełnia je podmiot, czyli posiadacz odpadów przekazujący odpady rtęci metalicznej do czasowego składowania na składowisku odpadów niebezpiecznych, przeznaczonym do czasowego składowania odpadów tej rtęci metalicznej oraz w przypadku zarządzającego składowiskiem odpadów niebezpiecznych, który właśnie zajmuje się ich czasowym składowaniem. A zatem, jeżeli nie masz do czynienia z tego typu odpadami, to również też Ciebie to nie dotyczy. A zatem tak naprawdę kluczowe miejsca, które wpisujesz w tej części, to tylko kod i rodzaj odpadów oraz informacja o masie. No i tu się pojawia problem, no bo skąd ja mam wiedzieć, ile ważą moje odpady? Ja mam warsztat samochodowy, nie mam dużej wagi i tak naprawdę nie wiem do końca, ile tych odpadów wytwarzam. Na tym etapie my tak naprawdę szacujemy ilość tych odpadów, czyli jeżeli masz przykładowo beczkę, no to jesteś w stanie określić, ile jest tam litrów i ile to mniej więcej waży, więc w tym wypadku wpisujesz orientacyjną wagę, na przykład 0,300, czyli w tym momencie 300 kg. I bardzo ważna rzecz, o tym czasem zapominają nawet eksperci i czasem po prostu z rozpędu ktoś może popełnić błąd. Zwróć uwagę, że tutaj podajemy dane w tonach, czyli w megagramach, a nie w kilogramach. Jeżeli zatem wystawiasz kartę przekazania odpadów, to pamiętaj o tym, że jeżeli chcesz przekazać przykładowo 300 kg, to wpisujesz tutaj 0,3000, ponieważ uzupełniamy te dane do czwartego miejsca po przecinku, czyli z dokładnością do 100 gram. Gdybyś natomiast wpisał tutaj 300, no to poinformowałbyś przekazującego, że przekazałeś 300 ton odpadów. Kiedy określimy już masę odpadów szacunkową, może się zdarzyć tak, że ta masa będzie inna i wtedy dostaniemy kartę przekazania odpadów, zostanie ona odrzucona, będzie zwrot karty i musimy podać właściwą masę tych odpadów. Oczywiście tutaj się dzieją różne rzeczy w praktyce. Jeżeli mamy profesjonalistów, oboje mają wagę, czy dwie firmy mają wagę, no to jeżeli chodzi na przykład o odpady mające jakąś wartość, przykładowo surowce typu złom, no to wiadomo, że to, czy to jest 5 ton, czy 5,5 tony, może mieć znaczenie później przy rozliczeniach, ale to nie jest na ten materiał, na ten dzisiejszy film. A zatem podajemy taką wagę najbardziej dokładnie jak potrafimy No ale musimy się liczyć z tym, że ewentualnie taka karta zostanie odrzucona z uwagi na błędną wagę. No i wtedy będziecie podawali wagę wskazaną przez przejmującego. To już jest do Waszych wewnętrznych ustaleń, jak sobie to rozliczycie. No i wreszcie mamy tutaj też element związany z samym pojazdem, który będzie przewoził te odpady. Zwróć uwagę, że aby prawidłowo wypełnić tą kartę, należy podać numer rejestracyjny środka transportu. Czyli to może być na przykład PZ1234, czyli samochód, który właśnie przyjechał i zabrał te Twoje odpady, jakiś busik i tak dalej. Niektóre osoby dodatkowo dopisują na przykład, że jest to transport drogowy, no bo też na to wskazuje pouczenie, ale to wydaje mi się, że już sami musicie zobaczyć, jak to będzie u Was wyglądało. Dlaczego wpisujemy ten rodzaj środka transportu? No bo czasami też odpady są przewożone w inny sposób. To może być na przykład transport kolejowy, transport morski czy jakikolwiek inny, więc tutaj ta karta przekazania odpadów pozwala nam również wystawić ją w przypadku, jeżeli jest to inny transport niż transport drogowy. No i wreszcie na koniec data rozpoczęcia transportu. Data rozpoczęcia transportu możemy tutaj wskazać dzień bieżący. Nie będziemy mogli wskazać dnia wcześniejszego, czyli nie wystawimy karty przekazania odpadów wstecz. Możemy wskazać aktualny moment, ewentualnie stworzyć kartę planowaną i wskazać termin rozpoczęcia transportu. W tej chwili mamy 10:57 i ja wiem, że za pół godziny przyjedzie transport, więc mogę sobie na przykład wskazać tutaj, że karta przekazania odpadów jest wystawiona na godzinę 11:30. Tak? Czyli mamy gotową kartę przekazania odpadów. Ewentualnie, jeżeli mamy taką potrzebę, możemy dodać informacje dodatkowe. To, co jeszcze jest ważne, to to, jaki status nadamy karcie. I zobaczcie, że mamy tutaj tak naprawdę trzy możliwości. Pierwsza możliwość to zapisz, tak? Czyli zapisując tą kartę, uzyskamy kartę planowaną. Karta planowana, ona nie jest jeszcze zatwierdzona w systemie, możemy ją usunąć, to jest taka karta, nazwijmy to testowa. Natomiast możemy również zatwierdzić tą kartę i w tym momencie już nie będziemy mogli jej usunąć z systemu, ona już tam zostanie na zawsze. Możemy ją ewentualnie wycofać, a także możemy zatwierdzić i wygenerować potwierdzenie. Różnica pomiędzy tymi statusami jest taka, że jeżeli wybierzemy zatwierdź, to podmiot transportujący odpady, jeżeli to jest inna firma niż wasza, będzie mogła w takiej sytuacji zmienić dane dotyczące chociażby numeru rejestracyjnego samochodu, czy na przykład godziny rozpoczęcia transportu. Jeżeli klikniesz zatwierdź i wygeneruj potwierdzenie, to całkowicie kończysz możliwość edycji tej karty przekazania odpadów. To sprawia, że ta karta od razu uzyskuje status potwierdzenie wygenerowane i w tym momencie już można powiedzieć, że odbywa się transport tego odpadu.
Po kliknięciu Zatwierdź i wygeneruj potwierdzenie, karta została przeniesiona do zakładki Potwierdzenie wygenerowane. To oznacza, że jest to już karta w transporcie, czyli transport już się odbywa i kolejne kroki są już po stronie przejmującego odpady i transportującego odpady. Oczywiście to nie jest koniec karty przekazania odpadów. Tutaj mogą się jeszcze wydarzyć różne rzeczy. Może się chociażby okazać, że przejmujący odmówi odbioru odpadów, bo będzie niewłaściwy kod odpadów, albo nadamy kod odpadu, który zdaniem przejmującego nie jest tym, który my deklarujemy. Karta może zostać odrzucona. Naprawdę scenariuszy jest bardzo wiele i nie temu służy ten film. Ten film służy temu, aby pokazać Ci właśnie, jak wypełnić kartę przekazania odpadów. No i pamiętaj o tym, że może się ta karta właśnie jeszcze zostać zwrócona do tego, żeby dokonać jej korekty. Mam nadzieję, że ten film będzie pomocny przy wystawianiu kart przekazania odpadów i że chociaż trochę rozwiał Twoje wątpliwości. Natomiast BDO, czy w ogóle kwestia gospodarki odpadami, to jest prawdziwy temat rzeka. Dlatego jeżeli szukasz informacji związanych właśnie z gospodarką odpadami, z BDO, to serdecznie zapraszam na moją stronę. Link do mojej strony znajdziesz poniżej. Tam też znajdziesz linki do różnych artykułów, w których staram się wyjaśniać różne aspekty prawne związane właśnie z BDO czy z gospodarką odpadami, opakowaniami, z wprowadzaniem produktów na rynek polski. Korzystając z okazji, zapraszam również do grupy Akademia BDO. Na tej grupie wiele osób dzieli się swoim doświadczeniem i wiedzą związaną właśnie czy to z gospodarką odpadami, czy to z samym BDO. Tyle w tym filmie. Jeżeli Ci się podobał, to pamiętaj, aby zostawić łapkę do góry, aby subskrybować ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.